Czas na wiadomości. Szczęść Boże, z tej strony pastor Szczupak, a to jest kolejne wydanie ogłoszeń parafialnych na najbliższe dni. Tak więc e, skupmy się, moi najdrożsi, tak więc już zaczynajmy bez przedłużania. Myślę, że najważniejszym newsem jest to, że będzie dziewiętnasta już seria minifigurek kolekcjonerskich od LEGO. I tym razem nie będziemy się skupiać ani na świecie Disneya, ani na jakimś innym uniwersum. Po prostu będzie to szesnaście jakże fajnych i też ciekawych minifigurek, oprócz pani Strażak. No, no chyba że nigdy się nie pojawiła w LEGO City, no to uff, czas najwyższy to zmienić LEGO City, a nie pchać to do minifigurek kolekcjonerskich. W każdym razie będziemy mieli tam na przykład nawiązanie do serii Blacktron jeden, co jest naprawdę bardzo fajne według mnie. Poza tym również myślę, że dostaniemy coś w rodzaju odnowionego Johnny'ego Thundera z Adventurers, co również mnie bardzo cieszy. Poza tym myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i każda figurka przypadnie każdemu do gustu. Myślę, że głównie będą królować zwierzątka jako atrybuty, co jest naprawdę bardzo fajne, jak na przykład jamnik, bulldog, em, kurka, kurka, która się bardzo rzadko pojawia, między innymi również się pojawi na przykład flaming, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. San Diego Comic Con się skończył, a do sieci zaczęły przeciekać przeróżne listy zestawów na rok dwa tysiące dwudziesty i tego jest naprawdę sporo. Z samego Star Wars jest naprawdę sporo zestawów odnośnie całej tej trylogii prequeli, oryginalnej trylogii, nowej trylogii, jak i też e, serialu o Mandalorianach, który będzie niedługo wchodzić w obieg. Ponadto również będą różne zestawy z LEGO Ninjago i będzie ono podzielone na jakby dwie podserie. Będzie to dwunasty sezon, który będzie kontynuacją dalszych przygód naszych ninja oraz będzie równie na równi stojąco i w tym samym czasie wypuszczane kolejne zestawy z Legacy i myślę, że będzie to naprawdę coś niezwykłego. Będzie na przykład odnowienie Złotego Mecha Lloyda, czy też na przykład innych zestawów z późniejszych sezonów, co jest dla mnie bardzo ciekawe i mam nadzieję, że utrzymają styl figurek z tego roku, ponieważ cały czas chciałbym na przykład zdobyć jeszcze Lloyda, Zane'a oraz Cole'a, tak aby stworzyć całą taką drużynę ninja, gdyż bardzo podobają mi się te figurki, a teraz na przykład Lloyda jest bardzo ciężko dorwać.
LEGO Hidden Side już praktycznie wychodzi na półki sklepowe w Czechach oraz w Niemczech. Możemy już je dorwać, natomiast w Polsce premiera tej serii ma się odbyć w sierpniu, ja już się nie mogę doczekać, gdyż jeden zestaw naprawdę mnie bardzo kusi i bardzo mi się podoba. Natomiast zostały wypuszczone zdjęcia jeszcze jednego zestawu, który nie został wcześniej zapowiedziany, mianowicie będzie to niewielki zestaw, chyba dostępny wraz z zakupami z LEGO Shop at Home. I myślę, że będzie to całkiem fajny zestaw. Miejmy nadzieję, że również trafi gdzieś na półki sklepowe, na przykład do Mikrusa. I będzie to niewielki taki snack bar. Myślę, że będzie to bardzo fajna konstrukcja. Dwie figurki, jeżeli nie trzy, ta trzecia jako ten opętany jakiś właściciel restauracji, który będzie rzucać butelkami w ludzi. I myślę, że będzie to całkiem przyjazny zestaw. Jeżeli gdzieś na niego trafię, no to myślę, że raczej go przygarnę, gdyż po prostu będzie to bardzo przyjazna konstrukcja. Sama ta restauracja, taka, taki fajny snack bar w niewielkiej właśnie formie. Na San Diego Comic Conie zobaczyć już mogliśmy dwa zestawy na dwa tysiące dwudziesty rok z LEGO Star Wars, które już zostały jakby pokazane i potwierdzone. Cały czas niestety nie mamy innych, jednak myślę, że stanowią one naprawdę fajne tło fabularne dla Nowej Nadziei, a jest to chatka Obi-Wana Kenobiego oraz po raz kolejny odświeżony ten ścigacz Luke'a Skywalkera, który bardzo dobrze możemy kojarzyć z początku Nowej Nadziei. I jest to naprawdę zarówno jeden, jak i drugi bardzo przyjazny zestaw. Ponadto LEGO Ideas ogłosiło kolejne zestawy z dziesięcioma tysiącami głosów i będzie to chatka Kubusia Puchatka. I będzie to naprawdę coś fajnego moim zdaniem. News ten otrzymałem oczywiście od Klockowe Encyklopedia, informacje o LEGO. Nie, nie, nie. Jezu, wybacz, nie pamiętam twojego niku, bo pewnie się za chwilę tutaj pojawi w pełni, tak żebyście mogli zobaczyć, co tam u niego na kanale. No bo skoro się udziela u mnie, no to dlaczego wy nie mielibyście się udzielać na jego kanale? Ale poza tym już praktycznie jest dostępny domek na drzewie, który składa się z ponad trzech tysięcy elementów i jest to największy zestaw z LEGO Ideas do tej pory. Oraz już jest w, praktycznie w produkcji zestaw odnośnie serialu Friends. Myślę, że możemy go kojarzyć z Comedy Central. Bardzo często tam leci, więc jak ktoś w ogóle nic nie kojarzy, to myślę, że może sobie obejrzeć tam jeden odcinek, już będzie wiedział, co i jak się je oczywiście.
Poza tym tak ode mnie chciałbym zareklamować podcast, który już niedługo myślę, że wystartuje, jeżeli wszystko będzie dobrze. Chwilowo jest on dopięty na taki przed, przedostatni guzik. Tak więc myślę, że już powoli mogę wam o tym powiedzieć, tak abyście się powoli przygotowywali. Wraz z Wosiu Bricks, myślę, że kanał Wosia możecie bardzo dobrze kojarzyć. Robi świetne mocki, jak i też recenzuje wiele ciekawych zestawów. Uznaliśmy, że zrobimy podcast o LEGO, skoro Benny wraz z Morzem Studów przestali to robić, no to uznaliśmy, że taki podcaścik będzie całkiem ciekawym pomysłem. Podcast ten będzie na osobnym kanale. Wszystko myślę, że jeszcze wam powiem, ale myślę, że już możecie się powoli na to przygotowywać. Tak więc czekajcie i oczekujcie, a będzie wam dane.
Tak Pan Jezus powiedział.
Tak więc to było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę w kolejnym wydaniu wiadomości. Oczywiście, jeżeli macie jakieś wiadomości odnośnie czegoś, nawet jeżeli już o tym wiem, no to warto mi napisać, ponieważ pewne wiadomości uznam jako wasze w tym filmie, tak jak w tym przypadku Klockowa Encyklopedia tutaj robi swoje naprawdę dobre rzeczy i wkłada swoje pięć groszy na mój kanał, więc myślę, że warto i będzie wspomniane oczywiście pod koniec tutaj w pasku, który właśnie przeleci. Tak więc to było na tyle, dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się, na razie.